Cześć, ja jestem Kaz i witam was w grze DeathSpank w kolejnym odcinku. Zaczynamy w miejscu, gdzie mniej więcej skończyliśmy, znaczy to jest dosłownie miejsce, w którym skończyliśmy, natomiast o nie, już ja muszę zabijać gremliny. Dobra, nie było słowa o tym. Nie widzieliście tego, niepotrzebnie tu schodziłem w ogóle, bo mogłem spokojnie podejść sobie tu do tych gremlinów tu na dzień dobry, które są i po prostu je pokonać. I tyle, teraz dostaniemy za to zadanie chyba na pająki, bo jeszcze tego nie zdobywaliśmy. Okej. Tak mam. To jest swoją drogą zadanie, które wzięliśmy gdzieś tam pod koniec poprzedniego odcinka. Okej.
Next potion, but it requires you to bring me lots and lots of
Spoko. No, generalnie mamy zdobyć oczy pająków, a jako że pająki nie mają jednego oka, więc samo zadanie nie będzie wcale takie długie. Tangly Outhouse to jest obok siedliska demonów, ale obok też siedliska pająków i tego monolitu, który już odpalaliśmy. Dobra. Lecimy. Po 8 to będzie dosyć szybkie, jeżeli się już się zgarnie trochę. Dobrze było, gdyby trochę chętniej się grupowały. Gdzie jest ten drugi, duży pająk? A najszybciej to tu to zrobimy. O. Okej. Easy. Swoją drogą posprzedawałem trochę rzeczy w ekwipunku. O, poziom, okej. More melee damage. Dobra. Posprzedawałem trochę rzeczy w ekwipunku i zrobiło mi się 21 tysięcy, także, a miałem chyba tam 2000, więc kasa leci momentalnie i bardzo szybko się zdobywa. Także, tak jak mówię, z dolarami, z mamoną nie ma się co tu jakoś bardzo martwić, dlatego że ilości gotówki, które będziemy zdobywali, są przeogromne, jak w pierwszej, tak i w drugiej części, w którą też powiem wam szczerze, że bardzo chętnie bym sobie zagrał. Ale najpierw An Orphaned Vendor i oddajemy oczy. Here you go, give me. Tak, i z chęcią zapłacę. Zaraz zobaczymy tylko, co tam masz.
Co masz na sprzedaż? Cherry Red Paint. To można było wykorzystać zamiast wiśni. I słabsze potionki, które są po 225. Ja sobie kilka kupię. Equipment full, czyli mamy... O, to ile jest na fullu? 5 jest na fullu, ok. Zrobimy tak. Odpalimy sobie potionka, żeby trochę szybciej chodzić. Tam to jest o 5% zwiększenie. To nie jest jakoś dużo, ale myślę, że będzie wystarczająco na ten moment. Później będą też duże potionki, które będą jeszcze bardziej mnie przyspieszały, ale to dopiero z czasem. Niemniej lecimy sobie już do samych demonów. Możemy też więcej pozwiedzać. Przydałby się ekwipunek, który by mi ułatwił walkę tutaj. Ekwipunek, który da mi odporności na ogień, bo taki ekwipunek też tu się znajduje. Najlepiej mieć ekwipunek z odpornościami na ogień i w to miejsce akurat ekwipunek z obrażeniami od lodu. Z czym troszeczkę akurat gorzej u mnie, dlatego że po prostu takowych nie mam. Dobra, to jest skrzynia. Ja ciebie... O nie! O nie! Nie ten przycisk. Dobra, po śmierci nie ma się co martwić, odnawiamy się w toalecie, nie trzeba nic powtarzać. Jedyne co muszę zrobić, to po prostu się uleczyć. I udać się z powrotem do miejsca, gdzie zostałem pokonany, dlatego że część gotówki tam leży. Część oczywiście przepada na stałe, no ale nie mam na to akurat wpływu. Znaczy, no mam, no mogę nie ginąć po prostu. Ale nie pykło. Dobra, lecimy w tego. Tu! Ojej, zaraz bym na czosy jeszcze zmarnował. Nie mam klucza, okej. Najedz się, dosyta. Okej. Potiony sobie zostawię. Potiony muszę zostawić, nawet bym powiedział. Dobra, czekajcie. Czy ja mam coś na odporność na ogień? Nie mam. Dobra, ale no to chociaż tak sobie zwiększymy sobie ilość życia i odporności. Odporności by się bardzo przydały. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest. Okej. Lecimy w dół. 7. poziom. To nie jest turbo dużo. No, no, no. Dobra, jest to kolejna toaleta, jest kolejny demon.
Dobra. Podleczymy się, tak zdrowo się podleczymy. Oni tu wszyscy się zebrali w kupie, natomiast jakoś mnie to bardzo nie boli. Wykorzystam po prostu potionki, żeby ich zgarnąć. Później będzie trochę gorzej. Znaczy fajniej by było mieć ekwipunek z odpornościami. Aktualnie takiego nie mam, chociaż chyba co nieco mogę zdobyć, wiecie? To zrobimy tak. Bubble Woods, House, Farm. Dobra, i polecimy w prawo, dlatego że w prawo jest vendor, który ma różnego rodzaju ekwipunki i które bym z chęcią przytulił po prostu. No, let's see weapon you have. O nie. 10. A tu masz tylko. A, tu masz fire, coś. 4, to jest trochę żart. Jeżeli mam być szczery. Masz tu gdzieś jeszcze coś? Nie widzę nic z płomieniem. Oto bieda straszna. To znaczy, że będziemy mieli problem, bo co, mam coś pod fire? Nie, mam pod elemental, pod water resist. To. Dobra, wiecie co? Niech stracę. Okej. Okay. Tu. Tu. Ile dajesz? 45, 35. To nawet to sobie zniszczę. Generalnie tak się odbywa też sprzedaż, nie? Ciebie nie chcę. Sword. Ok. Skończył mi się swoją drogą potionek na szybkość. To też nie będziemy sobie bardzo szybko zwiedzali. I lecimy do Demon Trail Outpost. To się tak nazywa? Dokładnie. Outposty to są kible. Wychodki. Outhouse, ok. Dobra, oni też się trochę rozsunęli, co jest spoko. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra. Podejdą, spoko. Ja się najem, a odnowię sobie życie i wejdę kolejnego pokonać. No, później im mniej ich tam jest, tym łatwiej. Oczywiście ja pewnie za chwilę zginę tam w środku. A, czekajcie, niech strzelą. O nie, jeszcze krytyki! Okej.
Dobra, tu mogę nawet sobie uciekać przed tymi ich pociskami. To nie jest problem, także ja mogę i tu walczyć. A jak ucieknę za daleko, to one też się zaczną leczyć. Dobra. Okej. Dobra, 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 dobra. Żeby go pokonać. Okej, dobra, udało się. Skrzynia, nie wiem, czy mam klucz, ale to za chwilę, jak skończymy jeść. Nie mam klucza, okej. Wejdziemy też, jak skończymy jeść, dlatego że nawet takie przejście przerywa nam jedzenie. Podejrzewam, że coś takiego jest zrobione ze względu na to, że może gra się bugowała w takich momentach i ten regen był cały czas. Siódmy i okej. Przydałaby się lepsza kusza. A dobra, wy nie wybuchacie. During attack to chain them, then chained attacks do more damage after a perfect chain will knock enemies back. Okej. O, nawet całkiem, powiem wam, że całkiem żwawo się udało. Dobra, mapa. W prawo można iść, no ja najpierw wykonam zadanie z Demon Fountain, co też nie będzie należało do najłatwiejszych, ale myślę, że sobie z tym poradzę. Po prostu dużo leczenia, częstego leczenia potki mam, więc wyjście z samej kopalni też później nie będzie problemem. Okej. Dobra, dawajcie tego. Okej, mały. Dawajcie. Dobra, mamy kamień. Kamienie też będziemy zgarniali. Lody swoją drogą też możemy je ustawić. Lody są bardzo dobre, jeśli o to chodzi, a lodami można się też leczyć. Jak widzicie, lody nie są niezdrowe, przynajmniej według DeathSpanka. Ok, mamy kolejną broń. Zapewne lepsza niż ta, których używamy, a przynajmniej jedna z nich, Lightning Rod. Ok, tu jeszcze sobie pozgarniamy. I teraz tak, wyleczymy się do fulla. Pokaż, 350 obrażeń. Tak i tak. 35 health, ale to jest na 11 poziomie dopiero. Nie, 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 nie! Ulecz się. Jeszcze tego nie używamy. Spokojnie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Drumsticka. Okej. I jesteśmy otruci, przynajmniej póki mamy ze sobą wodę. Te obrażenia tam będą wskakiwały cały czas, nie są one jakieś bardzo duże, natomiast warto mieć potionka na wszelki wypadek, gdyby coś tam nam miało nie pyknąć, a dobrze jest się zabezpieczyć przed ewentualnymi problemami. A ja stąd wylecę, skorzystam z outhouse'u, żeby się przenieść. Będzie szybciej, zdecydowanie. Okej. Sam teleport też sprawia, że jesteśmy nietykalni na obrażenia. Trochę to jednak trwa, więc w pełni rozumiem, gdyby ktoś się gdzieś tam teleportował z końcówką HP, mógłby mieć mały problem. No okej. I oddajemy. Oddajemy oczywiście przedmiot. Dostaliśmy zbroję, która jest na 8. poziom, czyli na kolejny poziom. Ja go za chwilę zdobędę. Przed wyjściem z samej kopalni. Na to zresztą liczę. I pytanie, czy ja mam to wszystko ogarnięte? Tak, ja mam wszystkie zadania zrobione. To bieda, jeśli chodzi o poziom. Fajnie było mieć trochę wyższy. No ale dobra, lecimy do Demonic Mine. Wpadamy i brniemy dalej. O, barrelsy się odnowiły. Okej. Najpierw tu. Poziom 8. Laga jest normalnie używana jako broń obuchowa, tylko ma zasięg dystansowy przy użyciu umiejętności, bo w nich akurat jest moc zaklęta. I dobra, jeszcze mamy poziom. I tak, możemy się poruszać szybciej albo nosić lepszy ekwipunek. Ja bym się skusił ku ekwipunkowi na wszelki wypadek. A zawsze szybkość poruszania mogę sobie zwiększyć, także to nie jest duży problem. Ok. Wszystko na dwa strzały. No poza oczywiście ok. Dużym demonem. Tu jeszcze co nieco jest skrzynia. Bardzo chętnie ją zgarniemy. Ok. Swoją drogą mieliśmy naładować kryształ.
Okej. Double Blade Sword, Hungry Monster Food. Tu musieliśmy się wybrać w takim razie. 10. poziom, 450 obrażeń. Ja mam poziom 8 i mogę nosić zbroję na poziom 9. Gdzieś tam przy poziomie 9 mógłbym sobie wrzucić bronię. Także niedługo postaram się dobić ten poziom, a my lecimy teraz tak, tu w prawo. Tak. To wiemy. Tu jest potwór, który ma dużo wyższy poziom. Ok, czekajcie. Jedzonko. Big Hungry Monster. Okej. Chyba się zawiesił. Mam takie wrażenie. Mam nadzieję, że mylne. Ale okej. Nie będę czekał, aż on tam się ruszy, bo może jeszcze by mnie zaatakował gdzieś coś, by mu się odwidziało i zechciałby się mnie pozbyć po prostu. A więc bez ryzyka. Kółeczko, okej. Dawaj, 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 zanim się przerzucą. Ty, który masz poziom? On ma 10 chyba. To jest zwykły, zwykły demon, jakich tu dużo. Takie mam przynajmniej wrażenie. A 12! Uuu, to z nim wolałbym nie walczyć aktualnie. Może gdzieś tam później bym do niego wrócił. 12 poziom to jest wysoki, to jest duży poziom jak na razie na moje progi. Nie mogę jeszcze mapy nawet odpalić i tu generalnie nic nie ma. No dobra, no to przechodzimy dalej. Dobra. Tą kuszę by się przydało też zmienić. Okej. Kolejny outhouse. I wychodzimy z tego przybytku. Mamy oczywiście kulę naładowaną. Ona otwiera przed nami przejście, wyjście stąd. A przejście dalej. Okej. The Artifact. To jest nasz artefakt, który pragniemy zdobyć. Czy ja się uleczyłem właśnie? O. Okej. Ring of House Violence. Z obroną przed naturalnymi obrażeniami.
Jedzonko. Mniamci, mniamci. Drumsticki. Ale nie wiem, czy nie będzie lepiej ich sprzedać za chwilę, ale nie mam za dużo innych rzeczy do leczenia się. 25. O, ten 10. poziom by było fajnie zdobyć. Ale to za chwilę. Za chwilę będę miał 9. Być może uda się ogarnąć tak, żeby założyć ten miecz. Nie wiem, czy przed jakąś większą walką, ale mam nadzieję, że tak. No i nie. Jest tu coś gdzieś? Jakaś skrzynia, coś schowanego? Nie ma, okej. No dobra. Jak nie ma, to lecimy dalej. Monk of the Artifact.
Greetings, monk.
Salutations of the gods and goddesses be with you.
No okej.
So,
Yes, that it is. And don't you dare pick it up, or else terrible, terrible things will happen.
hey, how did you know I was going to...
The greedy, voracious look in your eyes said it all. Well, that and I saw the quest log pop-up message.
No właśnie. I to jest takie nabicie się ze wszystkiego, nie? On miał misję, żeby mnie tam nie wpuszczać.
Pick up the artifact.
The artifact is the thing that holds everything together, oh thou of significantly reduced height.
So, you're saying it's some kind of holy symbol, like the sign of the chicken.
Indeed, but much more powerful, and twice as delicious.
Okej. Akurat z tym, że jest dwa razy smaczniejszy, jestem w stanie w to uwierzyć.
Need this artifact.
Oh, of course.
A mysterious red-haired woman told me to recover it years ago.
Okej.
You wouldn't believe how many would-be heroes come marching in here with that exact same excuse. The question is, did she tell you why?
A true hero never needs to stop and ask questions.
Just as I thought.
A właśnie, to jest problem deathspanka, nie? Że
Eventually find themselves with no eyes at all.
What's that even supposed to mean?
You'll figure it out someday. If you don't bring about the end of the world, that is.
dla niego właśnie to jest bez znaczenia, komu pomaga. Nieważne są przesłanki, ważne, żeby pomóc, nawet gdyby miał być nie wiadomo jak złą postacią. I think I have a headache now. What am I?
Isn't it a...
Is it? I honestly can't say I've noticed.
No okej.
What's a monk like you doing in a...
Oh, I'm just here to enjoy the scenery. It happens to the best of us.
Okej.
I'm just gonna go ahead and take that artifact now.
You wouldn't dare.
Oh yeah? Just you watch me.
No właśnie, i tak poruszymy po ten artefakt. Nie może nas powstrzymać przed tym. Z tym, że pojawiły się dwa demonosmoki, z którymi przydałoby się w takim razie rozprawić. Poziom 9, ok, to jest coś, z czym jestem w stanie sobie poradzić. Dobra, pierwszy padł. Leczę się notabene naczosami zamiast jumpstickiem. Trochę źle. Naczoski mogłyby się później przydać. Dobra, jeszcze drugi. Jaki ty masz poziom? Ty masz poziom 10, on ma dużo wyższy poziom, będzie dużo mocniej bił. Nie, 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 nie. Wyleczymy się, żeby nie ryzykować. Okej. No, ach, zginął. Ha! Można było go w powietrzu nawet trafić.
You'll regret this, deathspank, if you will excuse me.
Nie wiem, czy pożałuję. Przynajmniej nie pewnie w taki sposób, w jaki byś chciał, żebym pożałował. Runa. Runy umieszcza się w broniach, żeby nadać im specjalne zdolności, z tego co się orientuję. Melee Fire Weapon and Cleaver combined now make for burning cleaves. Aha, czyli jak mam płonące bronie, to one mogą podpalić kogoś. Okej.
Clutching the artifact, a triumph of a lifetime of war and battle, Deathspank fought his way out of the dark cave. But the presence of an artifact that powerful does not go unnoticed by those that seek to possess it. Ambushed by an entire orc army, even the mightiest of heroes would fall.
I expected more from you, Deathspank.
I see you've fallen into my trap, Sergeant Orc.
Lord Von Krong will be pleased we have the artifact. I smell a promotion. Or me.
So close, Deathspank. You were so close.
But you must keep trying. We now know how important it is.
No i stąd się wziął Stick of Truth w South Parku. Jakby nie patrzeć. Dobra. Nic nie mogę zrobić, chyba. Znaczy generalnie mam przedmiot, ale nie użyję go. Poczekajcie. Najpierw tak. Melaska sobie zwiększymy. Więcej zrobić nie możemy. Mam tylko broń broken. Mech, it was pretty crappy sword anyway. I jedyne, co możemy zrobić, to ruszyć do przodu, ale w kolejnym odcinku, na który ja was serdecznie zapraszam. Jeżeli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza, subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z moimi materiałami. A tymczasem życzę wam miłego dnia, miłego wieczora, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!